Jest środa, dwudziestego szóstego kwietnia. Mariusz Polowy, witam Państwa i zapraszam jak zwykle o tej porze do obejrzenia kolejnego odcinka magazynu ligowego. Zapraszam do obejrzenia relacji, które przygotowaliśmy dla Państwa wspólnie z klubami czwartej Ligi Lubelskiej. Zaczniemy od meczu lidera grupy Chełmianki Chełm, która nie bez problemów pokonała ambitnie walczącą drużynę Pomu Piotrowice. Zobaczmy. W meczu dwudziestej czwartej kolejki lider tabeli Chełmianka podejmował P O M Iskrę Piotrowice. Po pierwszych czterdziestu pięciu minutach zanosiło się na sporą sensację, ale ostatecznie Chełmianie udowodnili swoją wyższość nad rywalem, zdobywając pełną pulę punktów. Od początku meczu dominowali gospodarze. W tej sytuacji Michał Budzyński popędził lewą stroną i dograł piłkę wzdłuż bramki. Żaden z partnerów nie zamykał jednak akcji. Chwilę później z dystansu uderzał Przemysław Kwiatkowski, a w kolejnej akcji tylko wyjątkowe szczęście uchroniło gości od utraty gola. Trzy następujące po sobie strzały nie znalazły drogi do bramki. Mimo iż gospodarze zdecydowanie dominowali, niespodziewanie to P O M otworzył wynik tego meczu. W dwudziestej pierwszej minucie obrońcy Chełmianki nie potrafili wybić piłki z własnego pola karnego. Swojej szansy nie zmarnował Rafał Bartoszcze. Chełmianie odpowiedzieli sześć minut później, ale ponownie z dobrej strony zaprezentował się bramkarz gości Bartłomiej Wajrak. W trzydziestej trzeciej minucie doszło do dość kontrowersyjnej sytuacji, po której mimo protestów piłkarzy Pomu sędzia zdecydował się na odgwizdanie rzutu karnego. Jedenastkę na gola zamienił Michał Wołos. Zawodnicy Chełmianki postanowili pójść za ciosem i już chwilę później znów stworzyli zagrożenie pod bramką rywala. Oleksiej Prytuliak mijał kolejnych obrońców, a potem dograł piłkę na prawą stronę. Piękny strzał jednego z zawodników gospodarzy i znów na wysokości zadania stanął Wajrak. A to już czterdziesta pierwsza minuta gry i gol dla Pomu. Tak jak przy pierwszej bramce, dalekie dośrodkowanie ze stałego fragmentu gry, zgranie piłki tym razem do Jakuba Barana i ładny strzał lewą nogą ponownie zapewniły gościom prowadzenie. Od początku drugiej odsłony, co było do przewidzenia, miejscowi dążyli do zmiany niekorzystnego rezultatu. Już w pięćdziesiątej minucie udało im się doprowadzić do remisu. Ponownie na listę strzelców wpisał się Michał Wołos. Jak się okazało, nie było to ostatnie słowo młodego zawodnika Chełmianki. Już cztery minuty później ten sam zawodnik zdobył kolejnego gola i dał swojej drużynie prowadzenie. Przewaga gospodarzy w drugiej połowie nie podlegała już żadnej dyskusji. Wciąż jednak brakowało skuteczności, bo gdyby Chełmianka wykorzystała wszystkie stworzone przez siebie okazje, jak choćby ta, albo ta, wynik mógł być zdecydowanie wyższy. Gol ustalający rezultat meczu padł w osiemdziesiątej siódmej minucie. Kolejną ładną akcję ofensywną Chełmianki wykończył Oleksiej Prytuliak. Chełmianka Chełm, P O M Iskra Piotrowice cztery do dwóch.
Nowy szkoleniowiec Hetmana Zamość Marek Motyka nie mógł sobie zapewne wymarzyć lepszego debiutu na ławce trenerskiej drużyny z Zamościa. Hetman przed własną publicznością pokonał Włodawiankę aż pięć do jednego, nie pozostawiając złudzeń, kto w tym meczu zasłużył na komplet punktów. Inna sprawa, że goście przyjechali do Zamościa w jedenastoosobowym składzie. Pierwszy gol padł już w piętnastej minucie meczu. Damian Kupisz ładnie zastawił się w polu karnym, a potem precyzyjnym strzałem pokonał Macieja Danielczuka. Włodawianka nie miała jednak zamiaru złożyć broni. Przyjezdni, dopóki dysponowali siłami, skutecznie przeciwstawiali się wyżej notowanemu rywalowi. W dwudziestej szóstej minucie podopieczni Marka Droba doprowadzili do wyrównania. W taki sposób defensywę Hetmana pokonał Piotr Chodziutko. Tuż przed przerwą miejscowi znów wyszli na prowadzenie. Bardzo aktywny tego dnia Damian Kupisz zdecydował się tym razem na uderzenie zza dwudziestego metra i trafił do siatki. A to już druga połowa i siedemdziesiąta pierwsza minuta, kiedy to Hetman podwyższył na trzy do jednego. Tym razem na listę strzelców wpisał się Damian Ziółkowski. Niespełna trzy minuty później było już cztery jeden. Znów jedną z głównych ról odegrał Kupisz, który co prawda nie zdobył tym razem gola, ale za to dograł dokładną piłkę do Błażeja Omańskiego, który z najbliższej odległości umieścił piłkę w siatce. Gol ustalający wynik meczu padł w osiemdziesiątej dziewiątej minucie gry. Piłkę do własnej bramki skierował próbujący interweniować Mateusz Książek. Hetman Zamość pokonał Włodawiankę pięć jeden i było to już szesnaste zwycięstwo zespołu z Zamościa w tym sezonie. W niedzielne popołudnie Polesie Kock podejmowało na własnym obiekcie Tomasowię. Kibice zgromadzeni na trybunach zobaczyli twarde, ale i emocjonujące widowisko. Już w drugiej minucie gola mógł zdobyć Krzysztof Zawiślak. Instynktownie piłkę wybronił jednak Marcin Makowski. Kilka minut później po dalekim wyrzucie z autu strzał na bramkę oddał Marcin Żurawski, ale pomylił się. W osiemnastej minucie to gospodarze otworzyli wynik meczu. Taki pomysł na wykonanie rzutu wolnego okazał się bardzo skuteczny. Gola zdobył Grzegorz Misiarz. Tomasowia dość szybko doprowadziła do wyrównania. W dwudziestej piątej minucie w polu karnym faulowany został Marcin Żurawski i sędzia wskazał na jedenasty metr. Karol Karulak na raty, ale skutecznie pokonał bramkarza Polesia. W dwudziestej dziewiątej minucie pod bramką gospodarzy znów zrobiło się gorąco, ale zawodnikom Tomasowii nie udało się skierować piłki do bramki. Remisem jeden do jednego zakończyła się pierwsza połowa tego spotkania. Druga odsłona była zdecydowanie bardziej emocjonująca, mimo iż goli padło dokładnie tyle samo. W pięćdziesiątej minucie tuż przed polem karnym faulowany został Dominik Kula. Ładnie, ale niecelnie uderzał na bramkę Piotr Struski. Sześć minut później Tomasowia wyszła na prowadzenie. Znakomitym strzałem z rzutu wolnego popisał się Michał Skiba. W siedemdziesiątej czwartej minucie w polu karnym Tomasowii Marcin Żurawski faulował Dominika Kulę i arbiter po raz drugi w tym meczu odgwizdał rzut karny.
Grzegorz Misiarz takim strzałem doprowadził do wyrównania. Nieprzywykła do tracenia punktów z niżej notowanymi rywalami Tomasowia próbowała zdobyć zwycięskiego gola, ale piłkarze Polesia byli w tym meczu dobrze dysponowani i na ataki przyjezdnych odpowiadali równie groźnymi kontrami. W siedemdziesiątej dziewiątej minucie Nazar Mielniczuk uderzył w spojenie słupka z poprzeczką, a w osiemdziesiątej czwartej minucie swoich sił spróbował Karol Karulak. Odpowiedź gospodarzy mogła przynieść gola, ale Arkadiusz Adamczuk nie zdołał minąć pewnie interweniującego Patryka Rojka. Po chwili Polesie Kock znów miało wyśmienitą okazję do tego, by cieszyć się ze zwycięstwa, ale piłka po strzale Jacka Cybula odbiła się od słupka. Po drugiej stronie boiska także było gorąco. Tuż przed końcowym gwizdkiem Tomasowia mogła przechylić szalę zwycięstwa na swoją stronę, ale zabrakło odrobiny szczęścia. Ostatecznie więcej goli już nie było. Polesie Kock zremisowało z Tomasowią dwa do dwóch. W pozostałych meczach czwartej ligi Górnik drugi Łęczna pokonał Ładę Biłgoraj jeden do zera. Gola na wagę trzech punktów zdobył Xavi Hernandez. Lublinianka zremisowała z Lewartem jeden jeden, gospodarzom prowadzenie zapewnił Erwin Sobiech, a w drugiej połowie do wyrównania doprowadził Michał Zuber. Kłos Chełm wygrał z Lutnią Piszczac jeden do zera. Gola na wagę trzech punktów zdobył Alan Chmiel. Unia Hrubieszów bezbramkowo zremisowała ze Stalą Kraśnik. Kryształ Werbkowice pokonał L K S Milanów aż sześć zero. Dwa gole zdobył Dawid Dobromilski, również dwa Adrian Wołoch i po jednym Patryk Nieradko oraz Stanisław Rybka. Co ciekawe, wszystkie bramki padły w pierwszej połowie meczu. Wiktoria Żmudź pokonała Powiślaka Końskowola dwa zero dzięki trafieniom Ihora Paskiwa i Jurija Furty. Tabeli czwartej ligi przewodzi Chełmianka, która ma w tej chwili sześćdziesiąt trzy punkty. Drugie są rezerwy Górnika Łęczna z pięćdziesięcioma dziewięcioma punktami na koncie, trzecie miejsce zajmuje Hetman Zamość, a czwarta jest Tomasowia. W dole tabeli Wiktoria Żmudź dzięki wygranej wróciła na piętnastą pozycję, a za nią są kolejno P O M Piotrowice, Lutnia Piszczac i L K S Milanów. W zamojskiej klasie okręgowej także w ten weekend było bardzo emocjonująco. Oczy kibiców zwrócone były przede wszystkim na mecz Roztocza Szczebrzeszyn z Gromem Różaniec. Zobaczmy, jak wyglądało to spotkanie. Na stadionie w Szczebrzeszynie drugie w tabeli Roztocze podejmowało goniący liderów Grom Różaniec. Gospodarze, którzy nie przywykli do przegrywania, zwłaszcza przed własną publicznością, i tym razem nie pozwolili rywalowi na wywalczenie punktów. Jak zgodnie twierdzili obecni na trybunach kibice, nie był to porywający mecz. Najważniejsze jednak, że padły bramki. Pierwsi groźną okazję stworzyli sobie goście, ale strzał Arkadiusza Kusiaka minął słupek bramki rywala. Miejscowi odpowiedzieli w taki sposób. Żaden z niepilnowanych przez nikogo piłkarzy Roztocza nie znalazł sposobu na wpakowanie piłki do siatki. Kilka minut później gospodarze przeprowadzili ładną akcję, po której taki strzał oddał Światosław Lawruk. Ukraiński pomocnik zrehabilitował się kibicom w dwudziestej trzeciej minucie, kiedy to wyszedł na pozycję sam na sam z Wojciechem Markowiczem i ładnym lobem pokonał bramkarza Gromu.
Przyjezdni próbowali doprowadzić do remisu, ale ich ataki zatrzymywały się na linii obrony gospodarzy. Przed przerwą na strzał z dystansu zdecydował się jeszcze Piotr Malec, ale nie stworzył realnego zagrożenia. Kolejne stałe fragmenty gry także mogły przynieść bramkę, ale do końca pierwszej połowy gole już nie padły. Na drugą połowę Grom wyszedł z zamiarem odrobienia strat, ale to Roztocze stworzyło sobie groźniejsze okazje. Pierwszą już na początku drugiej odsłony, a kolejną kilkanaście minut później. Wreszcie w osiemdziesiątej trzeciej minucie padł drugi gol w tym spotkaniu. Kontratak gospodarzy wykończył Łukasz Gulak. Ten sam zawodnik już w doliczonym czasie gry mógł po raz kolejny trafić do bramki, ale tym razem górą był Wojtek Markowicz. Roztocze Szczebrzeszyn, Grom Różaniec dwa do zera. W Łaszczowie Korona podejmowała Wiktorię Łukowa Chmielek. Po ostatnich dobrych występach piłkarzy trenowanych przez Andrzeja Rycaka, przypomnijmy, Korona wygrała z Gromem trzy dwa, a potem zremisowała jeden do jednego z Huczwą Tyszowce, tym razem miejscowi kibice ostrzyli sobie kły na obejrzenie zwycięstwa z Wiktorią. Plan nie został zrealizowany. Goście wygrali dwa do zera i odskoczyli Koronie na dziewięć punktów w ligowej tabeli. W pierwszej połowie niedzielnego meczu Wiktoria miała lekką przewagę, której jednak piłkarzom z Łukowej nie udało się udokumentować strzelonymi golami. W tej sytuacji bliski szczęścia był Krzysztof Karwacki, ale jego ładny strzał z daleka minął światło bramki bronionej przez Patryka Maca. Korona odpowiedziała tym groźnym, ale również niecelnym strzałem z dystansu. Kilkanaście minut później swojej szansy nie wykorzystał Piotr Borowiak, który dobrze odnalazł się w polu karnym rywali, ale nie trafił w piłkę. Wiktoria odpowiedziała ładnym uderzeniem lewą nogą w wykonaniu Adriana Czapli. Bramkarz gospodarzy nie dał się jednak zaskoczyć. Goście próbowali dopiąć swego. W kolejnej groźnej akcji ofensywnej z daleka uderzał Mateusz Staroń, ale znów górą był Patryk Mac. Tuż przed przerwą wychodzący na czystą pozycję Piotr Borowiak został faulowany przez Arkadiusza Wojtynę, za co obrońca Wiktorii obejrzał żółtą kartkę. Z wolnego strzelał Damian Rój, ale Kacper Berbecki nie miał większych problemów z wybronieniem tego uderzenia. Chwilę później po rzucie rożnym znów było groźnie pod bramką przyjezdnych, ale i tym razem piłka nie wpadła do siatki. A to już druga połowa meczu i dośrodkowanie w pole karne z rzutu wolnego Bartosza Stefanika z Korony. W porę interweniowali jednak defensorzy Wiktorii. W pięćdziesiątej dziewiątej minucie w polu karnym ręką zagrał Igor Mosurec i sędzia Arkadiusz Łaszkiewicz zdecydował się na odgwizdanie rzutu karnego. Do piłki ustawionej na jedenastym metrze podszedł Mateusz Staroń i celnym strzałem dał prowadzenie przyjezdnym. Próby doprowadzenia do remisu podejmowane przez gospodarzy kończyły się fiaskiem. Doskonałą szansę mieli na spółkę Bartosz Stefanik, Alan Wojnarski i Piotr Borowiak. Pierwszy trafił w poprzeczkę, drugi poprawił w słupek, a ostatni nie trafił do bramki. W osiemdziesiątej siódmej minucie Wiktoria przypieczętowała zwycięstwo drugim golem Staronia po dograniu piłki przez Michała Króla. Korona Łaszczów, Wiktoria Łukowa Chmielek zero do dwóch.
W pozostałych meczach klasy okręgowej Kosmos Józefów uległ u siebie Olimpii Miączyn zero do jednego. Gola na wagę trzech punktów zdobył Damian Kukiełka. Omega Stary Zamość podzieliła się punktami z Potokiem Sitno. Mecz zakończył się remisem jeden do jednego. Potok prowadził za sprawą trafienia Kamila Pysia, a jeden punkt gospodarzom uratował Damian Łata. Sparta Wożuczyn uległa na własnym boisku Igrosowi Krasnobród dwa do czterech. Dwa gole dla gości zdobył Dominik Karaszewski, a po jednym dołożyli Tomasz Mielniczek i Piotr Gozdek. Dla Sparty obie bramki zdobył Daniel Sak. Włókniarz Frampol wygrał z Olendrem Sól jeden do zera po bramce Pawła Nawrockiego w samej końcówce meczu. Pogoń Łaszczówka zwyciężyła w starciu z Orionem Dereźnia. Mecz zakończył się wynikiem dwa do jednego. Dla gospodarzy gole zdobyli Michał Lisowski i Mateusz Cywka, natomiast na listę strzelców Orionu wpisał się Bartłomiej Szabat. Sokół Zwierzyniec uległ na własnym stadionie Huczwie Tyszowce. Sokół prowadził za sprawą gola Emila Kniaziowskiego. Lider tabeli wywalczył trzy punkty dzięki trafieniom Przemysława Siomy, Dawida Dworaka i Tomasza Walentyna. W tabeli zamojskiej klasy okręgowej prowadzi właśnie Huczwa Tyszowce, która zgromadziła do tej pory czterdzieści siedem punktów. Tylko o jeden punkt mniej ma Roztocze Szczebrzeszyn, trzecie miejsce z trzydziestoma dziewięcioma punktami na koncie zajmuje Omega Stary Zamość, czwarty jest Grom Różaniec i Wiktoria Łukowa Chmielek, które zrównały się punktami. W naszym programie to już wszystko, ale zanim się rozstaniemy, w imieniu Klubu Sportowego Łada Biłgoraj zapraszam Państwa na mecz pomiędzy Ładą a Hetmanem Zamość, który odbędzie się w niedzielę trzydziestego kwietnia na stadionie Ośrodka Sportu i Rekreacji w Biłgoraju. Trwa przedsprzedaż biletów na to spotkanie. Można kupować je w budynku klubu Łada przy bramie wjazdowej na stadion. Przypominamy też o konieczności podania numeru PESEL i posiadania dowodu osobistego w dniu meczu, ponieważ niedzielne spotkanie odbędzie się jako impreza masowa. Szczegóły na stronie internetowej klubu Łada Biłgoraj. Zapraszamy na to spotkanie i zapraszamy też na inne mecze czwartej ligi oraz klasy okręgowej. Fragmenty niektórych z nich zobaczą Państwo w naszym kolejnym programie. A kolejny magazyn ligowy z uwagi na weekend majowy zostanie wyemitowany dopiero za dwa tygodnie, w środę dziesiątego maja. Bramki z meczów będą Państwo mogli obejrzeć na naszym profilu na Facebooku. Dziękuję za uwagę, życzę wielu wrażeń na meczach i oczywiście udanego odpoczynku w weekend majowy. Do zobaczenia za dwa tygodnie.